Trochę cringe. Widać, że spałem dopiero. W to. Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. Dzisiaj robimy unboxing paczki od Oskiego. Oskar, mój widz, wysłał mi paczuchę, w której jest totalna nowość, ponieważ na mojej hodowli bardzo dawno nie było już modliszek, a z tego co wiem, jest tutaj parka chyba dorosła, a jeśli nie dorosła, to za moment będzie dorosła, więc może też się pobawię troszkę w rozmnażanie modliszek. Co z tego wyjdzie? <laughs> No, znając moje szczęście, jak chodzi o tego typu zwierzęta, to pewnie gówno, ale jeżeli nie, no to o wszystkim będziecie wiedzieć bieżąco z kanału, więc po prostu obserwujcie, zostawcie koniecznie suba. Oczywiście wielkie podziękowania dla patronów mojego kanału. Jesteście kochani, jesteście cudowni i tak dalej, i tak dalej. A teraz intro i otwierałem pakę. Paczka jest dość duża jak na dwie modliszki, więc yy, nie zdziwiłbym się wcale, jakby było tam coś jeszcze. Mm. Ale jaram się ogólnie, bo lubię modliszki. Trochę im nie ufam, bo, no bo nie znam zbytnio tych zwierząt. Miałem kiedyś raczej takie mniejsze odmiany. O skurwysyn! Ale wielkie!
That's what she said. <laughs>
Damn! O chłopie! Są spore, muszę przyznać. A do tego ja tu mam mordy pakiety normalnie. Ależ to, Hadesik, uciekaj. Niezła rajza. W ogóle mam kliszówek dostałem. A to dobrze, to dobrze. Zawsze kliszóweczki się przydadzą. Tu mamy to, tu mamy to. Boże, Oski, postarałeś się. Tutaj bez pierdolenia. Podłoże, uwaga. Zastanawiam się, dlaczego jest tu napisane uwaga. Czy powinienem uważać na podłoże? Może powinienem. No tu mam jeszcze kliszówki, kliszówki i kliszówek. Kliszówki później. O kurde, ale się cieszę. Damn. Dzień dobry. Siema Ryju.
Ale dziwoląg. No takiej dużej to nie miałem nigdy. Jak się masz? O, jesteś kurwa kozakiem. Fajnie, że są takie większe, bo z tych małych to nie ma zbytnio, nie ma za bardzo fanu, bo są takie po prostu małe pierdki, a ta już jest taka, powiem wam, naprawdę konkrecik. No z ryka to nie wyglądają sympatycznie, ale z tego co wiem, to raczej tam nic wielkiego nie zrobią. Nie mam pojęcia, nie będę się wypowiadał za dużo, bo, bo nie znam się na tym, ale mogę wam powiedzieć za to, co to dokładnie za gatunek, bo dostałem od właśnie Oskara opis. Chcesz na łapkę?
Nie.
Nie. Na pewno?
Mhm.
No masz. No masz. Wszyscy patrzą. Weź na rączkę. Pękła psycha. Nie da rady. Yy, już wam mówię, już wam mówię, jak to wygląda. Ble, ble, ble. Hierodula majskula. Dziwne, dziw, no dziwne w chuj, ale no bardzo możliwe, że tak to się nazywa. Parka imago. No właśnie. Trochę kliszówek na maluchy. No właśnie, czyli Oski głęboko wierzy, że będą z tego maluchy. Ja? Nie. Ale jeżeli myślicie, że uda mi się to rozmnożyć, napiszcie koniecznie w komentarzach, nie wiem, jakieś e, Adi na ojca, hashtag Adi na ojca. Uwierzę, że, że to się może udać, bo szczerze mówiąc, no nie mam pojęcia, jak to się robi, jak to działa w ogóle. Nie interesowałem się tym nawet nigdy, ale chciałbym, tak po prostu dla własnej satysfakcji kiedyś rozmnożyć, więc myślę, że e, jak najbardziej to jest gdzieś tam w zasięgu, tylko po prostu musiałbym się troszkę więcej dowiedzieć. Fajne zwierzaki. Ja miałem takie odmiany, które są serio takie, no takie pokurcze, nie? O ty gamoniu. Spanikowałaś troszkę, tak? Spanikowałam. O tato ma fajny kolor ogólnie. Ma takie głębokie podbicie tej czerwieni. Samiec to taki nie miał. Patrzy wkurwiona, to na pewno samica. Na pewno. Zejdź sobie tutaj proszę, bąbelku. Oczywiście napisał mi też, jak się tym zająć, żeby było wszystko cycuś. Więc zrobię dokładnie tak, jak mi napisała, że chłopak ma doświadczenie, to nie mam się o co martwić. No ty jesteś jakaś bardziej straszna ogólnie.
Może ugryźć?
Co?
Może to ugryźć?
Nie, znaczy... Znaczy, feeling sam w sobie jest taki fajny. Znaczy to nie gryzie, tylko chodzi o to, że jak dasz jej o tako, to ona może przyatakować. Ale jak chodzi, to nie. Dobra, stój tutaj, panna. Z tego, co ja to zrozumiałem... Jezu, mordo, ty skaczesz? Ale dziwnie. Z tego, co ja zrozumiałem jakby całościowo, to... To są właśnie...
Ale fajne.
Ale dziwny. Dobra.
I tu jest podłoże, uwaga. Czemu to podłoże jest uwaga? Wrzucę ją tak w kadr, żebyście też mogli pooglądać, co tu się dzieje. Ej, ogólnie przyznajcie, że jest to dość fascynujące zwierzę. W sensie, no na pewno tak dla koneserów, jak ktoś się po prostu interesuje, to znajdzie tam swój wajbik, ale... No ale jest dziwne na pewno, więc... Ja lubię dziwne rzeczy. No ale rozmnożyć to by była dobra zajawa. No to podłoże... Jest inne, nie mam pojęcia, co to dokładnie jest. Jest na pewno jakąś mieszanką różnych rzeczy. Nie mam pojęcia, jak wam to opisać. Są tu jeszcze jakieś takie kawałeczki jakby kamienia. Nie, nie będę się błaźnił, kurwa, nie wiem co to jest. Wiem za to, że na pewno to ma trafić tutaj. Zróbmy to. Myślę, że na spokojnie wystarczy. Meszek. No i ja panią zapraszam serdecznie. Cześć. Hoplaj tu. Nie skacz mi na twarz, dobra? No chodź, będzie fajna zabawa. No właśnie. Czujesz? Czujesz, jak jest cool? Wejdź do środka. Możesz tu też, no. Chodź. Tak jest. No jest to zdecydowanie coś nowego u mnie, ale jaram się, jaram się naprawdę fajnie. Teraz widzę ogólnie, że ten mech był przyklejony do ścianki. Teraz nie jest. Nie wiem, czy to kwestia designu, czy on był jakkolwiek potrzebny i to ma jakieś zastosowanie, więc jeszcze napiszę do Oskara i się upewnię. Fajne. Fajne, fajne. Tutaj jeszcze resztka dynda tego mchu, więc go tak zostawię. Wrzućmy tutaj to podłoże. Strasznie dużo mam tych yy, kliszówek, wiecie? Ciekawa sprawa. Siema mordo, możesz wyjść tutaj? O tak. Tak, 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 mistrzu. Okej, dostałem taki info od Oskara, że aby je podkarmić, głównie samice oczywiście, żeby nie zeżarła samca, bo wiecie jak to jest z modliszkami, myślę, że nawet ci, którzy nie znają się na zwierzętach, słyszeli cokolwiek, że modlichy są jak kobiety, wpierdalają łby facetom. Jak podkarmię ją, no tak myślę, że no spróbuję ją po prostu nakarmić tak elegancko, regularnie, żeby widzieć, że nie jest głodna. No i chyba trzeba by tutaj dopuszczać. Oczywiście nagram z tego na pewno odcinek, bo sam nie mam pojęcia, czego się spodziewać, a nawet nie widziałem, nawet filmików nie widziałem z dopuszczania. Więc totalnie jestem zielony w temacie. Pewnie coś obejrzę, zanim dopuszczę swoje i poczytam, bo nie chciałbym tutaj żadnego faila z mojej winy. Pająki w tym sezonie, moje dopuszczenia, powiedziałbym, no nie, nie mam szczęścia. Bo wyszło tak, dopuszczałem poe, no to poe opiła samca.
W dość szybkim tempie. Nie szło ich nawet rozdzielić, to był, to był moment i ona już go po prostu wpierdala. W wersji miałem dopuszczać i już się tam niby wszystko było git, ale po prostu odrzucała samca i widziałem, że tam już yy, robiła się wkurwiona, więc zabrałem go. Chociaż myślę, że może jakoś na dniach bym spróbował jeszcze raz, bo ją podkarmiłem dość dobrze. One się tam dobrze osiedliły, porobiły sobie tam gniazda, więc wydaje mi się, że mogą się czuć już teraz dużo swobodniej i może nie być takich problemów. Mo- Mołdo, chodź, wezmę cię na pożegnanie, na zamknięcie filmu. Dobra, Oski, dziękuję ci bardzo za pakę, bo jest naprawdę fajna. Z tego co wiem, to pewnie masz tego więcej. Nie, żebym cię namawiał, żebyś wysłał mi następne, ale jeżeli się wkręcę w temat, to na pewno będę się z tobą kontaktował, bo ogólnie podoba mi się ta zajawa. Tylko jakoś nie bardzo, nie bardzo czułem to wcześniej i teraz mam trochę też, że tak powiem, więcej czasu na nowe gatunki, żeby się troszkę z tym zaznajomić. Bardzo chętnie wejdę w to troszkę bardziej. Także dziękuję ci bardzo. Dziękuję wam bardzo za uwagę na filmie. Ja nie lubię jak... No i... Nie lubię tego uczucia, nie wiem, czy wy też tak macie, jak biorę pająki na ręce, to mam tak samo. Jak mi się zbliża do końca palca, mam wrażenie, że on się wkręci, że to już jest czas wpierdalania tego palca. Chodź tutaj, będę się czuł komfortowo bardziej. No i znowu, o nie. Dobra, także dziękuję wam bardzo za uwagę. Zostawcie koniecznie suba. Jeżeli chcielibyście wspierać mój kanał, oczywiście link w opisie do Patronite'a. Paczuszki też po konsultacji ze mną, bo muszę troszeczkę chociaż mniej więcej wiedzieć, co tam jest. Zwykle jest to niespodzianka, natomiast no taka niespodzianka lekko zaplanowana, bo tak jak pająki czy cokolwiek, no to nie przyjmuję w fazach L jeden, nie, bo no po prostu nie dałbym rady o to wszystko zadbać, więc raczej podrostki lub dorosłe sztuki jak najbardziej. W ogóle z tymi paczkami szalejecie w ch- Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Yo!